Patryk, w ostatnim meczu na bramkę musieliśmy czekać 100 minut, dzisiaj tylko dwie. I właśnie na początku chciałem cię zapytać, jak taka sytuacja może wpłynąć na drużynę, która tę bramkę zdobywa? Czy zmienia się plan na kolejne minuty? Jest łatwiej, czy może właśnie paradoksalnie trudniej?
Nie no, byliśmy dobrze nastawieni od początku, od pierwszej minuty i chcieliśmy od razu strzelić bramkę jak najszybciej, taki był plan i to zrealizowaliśmy. Chcieliśmy strzelać kolejne bramki, no nie chciało wpaść, bo tych sytuacji trochę stworzyliśmy. Szkoda, że właśnie nie podwyższyliśmy tego wyniku, bo gdzieś tej skuteczności brakowało. Wiadomo, nerwówka, tak jak był ten karny niepotrzebny trochę i gdzieś ten remis mógł być, ale na szczęście jakby Vladan obronił i ten wynik dowieźliśmy. Ale powiem tak, z przebiegu meczu zasłużone zwycięstwo i też powinno być wyższe na pewno.
No właśnie, tej dramaturgii w ostatnich naszych meczach jest bardzo dużo. Kibice na nudę z pewnością nie mogą narzekać. Dziś taki trochę inny mecz, bo na trybunach było prawie ponad 1500 kibiców poniżej 18 roku życia. Niektórzy byli pierwszy raz na stadionie. Ty z perspektywy boiska czułeś jakąś różnicę w dopingu? Czy było słychać te reakcje dzieciaków na wasze zagrania?
Znaczy, tak się nie skupiałem, wiadomo, na trybunach, bo to jak podczas meczu się skupiasz na grze, to się dzieje na wydarzenia boiskowe, ale na pewno czuliśmy ten doping tak jak na każdym meczu, tak? Teraz może, nie wiem, tak nie było jakiejś wielkiej różnicy, ale to po prostu jakby jest to tak samo, tak? Bo na każdym meczu nas wspierają i to się liczy. Jest komplet kibiców na co każdy mecz u siebie, więc to jest najważniejsze, że po prostu jest ten głód piłki widać w Częstochowie i jesteśmy bardzo wdzięczni, że nas wspierają kibice, bo tego potrzebujemy i to też widać, że u siebie dobrze gramy, dobrze punktujemy i oby tak dalej, obyśmy dalej trzymali taką formę.
Ten październik jest bardzo intensywny, za nami już 3 spotkania, 7 punktów wywalczone. To dobry wynik, czy jednak jest jakiś tam mały niedosyt, no bo jednak znowu jest granie co 3 dni, co z pewnością nie jest dla was łatwe.
No to wiadomo, jest niedosyt po tym meczu z Widzewem, gdzie byliśmy lepszą drużyną i wtedy zabrakło tej jednej bramki, żeby to przechylić szalę zwycięstwa, ale też jest dobry wynik, mamy, jakby zyskaliśmy lidera, mamy pierwszą lokatę i tyle. No jeszcze jest dużo, dużo meczów w październiku, więc już skupiamy się na kolejnym meczu. Teraz jedziemy do Gdańska i jakby to jest ten najważniejszy mecz dla nas.
Kunik, gratuluję zwycięstwa i dzięki za rozmowę.
Dziękuję bardzo.